Mm.
No w końcu to środek tygodnia. Wcale nie wakacje. A ciekawe jak to jest, chociaż nie, nie ma takiej zimy, żeby śnieg był, nie?
Jest, są.
No, no to ciekawe jak to wygląda, jak pod śniegiem leży. W sumie nie wiem, czy tu chodzić można wtedy.
Tylko nie widzisz, ale jak jest ta skała, ta pojedyncza na środku, to tam są takie kreski i w każdej tej kresce siedzi milion ptaków.
No. No. Tak? Nie, nie widzę. O kurka.